Telewizja Tczew gości dzisiaj z kamerą w Tczewskim Starostwie. Naszym gościem jest starosta tczewski Józef Puczyński. Dzień dobry.
Witam serdecznie panie redaktor, witam serdecznie państwa.
Przejdźmy zatem do pytań. pięćdziesiąt lat minęło, z czego ponad cztery lata w tczewskim starostwie. Teraz to już pewne, że to koniec. W jakim stanie zostawia Pan tutejszy urząd i dlaczego to koniec? Bo wcześniej padały przecież deklaracje, że co prawda starostą nie zamierza Pan zostać, ale będzie Pan kandydował do Rady Powiatu.
Minęło nawet pięćdziesiąt jeden lat i te cztery lata w starostwie to jest uwieńczenie tej długoletniej kariery w samorządzie. Jaki zostawiam urząd, powiat po czterech latach? Oczywiście jak zwykle można powiedzieć w jednym zdaniu z niedosytem. Chciałoby się więcej zrobić, jednakże nie na wszystko niestety starczyło pieniędzy. A zatem y, pozostawiam przede wszystkim sprawy uporządkowane i to mnie satysfakcjonuje bardzo. Przygotowane dokumentacje, który, które nowa rada będzie miała do wyboru, co zechce zrobić w swojej kadencji kolejnej. A zatem nie pozostawiam rzeczy niezałatwionych. W zasadzie wszystkie zadania rozpoczęte są skończone z wyjątkiem dwóch, które są długofalowe. Most tczewski, na który już pieniądze zdobyliśmy pierwsze, to jest trzydzieści milionów złotych. Już podejmujemy procedury rozpoczęcia remontu, gdzie w cyklu półtorarocznym powinien się ten pierwszy etap zakończyć. I drugi problem, który pozostawiamy do rozwiązania i rozstrzygnięcia, to zakończenie początku rozbudowy szpitala, który zaczął się już, i zdecydowanie na tak lub nie, ewentualnie w zakresie prywatyzacji. Natomiast zapowiedzi takie rzeczywiście rzucałem. Uznałem jednak, że skoro osiągnąłem to stanowisko najwyższe w powiecie tczewskim i ma się siedemdziesiąt jeden lat, to po prostu trzeba w pewnym momencie powiedzieć pas. I ja to zdecydowanie powiedziałem.
Przejdźmy zatem do kolejnego pytania. Proszę powiedzieć, jakie według Pana są największe porażki ostatniej kadencji?
Najwyższe. Oczywiście kilka porażek po drodze było. Te porażki, one nie polegają na jakimś niedowładzie, tylko po prostu są sprawy, które nie wyszły tak, jakby się chciało. Zaliczam to między innymi nie przekazanie do miasta ulicy trzydziestego stycznia. Oczywiście trudno traktować to jako porażkę, ponieważ trzykrotnie zwracaliśmy się o środki na Schetynówkę, nie otrzymaliśmy.
W związku z tym miasto nie było zainteresowane przejęciem tej ulicy. Ale na szczęście, i to już mam z pewnych źródeł, źródeł informację, że dostajemy na dwa tysiące piętnasty rok pieniądze na Schetynówkę, skończymy trzydziestego stycznia i wówczas miasto deklaruje, że przejmie tę ulicę. I drugie, które za, również yy, do porażek zaliczam, ulica Wiślana w Gniewie. Wyremontowaliśmy ją, były uzgodnienia z władzami lokalnymi, że ją przejmą. Niestety, jak doszło do głosowania, Rada powiedziała, nie, po co się martwić czymś, czego nie musimy, tak? I to traktuję jako porażkę, że być może nieumiejętnie przekonaliśmy. Ale już nie było wiele czasu, bo tam jest termin określony, do końca września musi być podjęta taka uchwała, była, był to koniec września, już nie można było nic więcej zrobić. I to będę odczuwał jako porażkę.
Co do tej ulicy trzydziestego stycznia, to też trzeba dodać, że no, to jest jednak też taki przykład współpracy miasta z powiatem, bo jednak i ulica trzydziestego stycznia, i tak zwana Nowosławczycka to wnioski partnerskie i dlatego też zostały tak wysoko przez trójmiejskich urzędników ocenione.
Tak, tak. My na szczęście z miastem współpracujemy całą kadencję doskonale. Samo przejęcie ulic piętnaście przeszło kilometrów w mieście przez prezydenta to jest ogromny sukces. Nasz, że się ich pozbyliśmy, tak, a miasta, że przejął. Ale na tym skorzystają mieszkańcy. Dlatego, że powiat bezkrytycznie miastu tego nie oddał. Oddał z pieniędzmi. A to, że w tej chwili rzeczywiście krytykuje się, że miasto jest rozkopane, żeby było lepiej, musi być gorzej niestety. To miasto remonty zrobić musi, bo gdyby nie zrobiło remontów, to te pieniądze, które przeznaczone są na dany rok, niewykorzystane przepadają. Nie przechodzą na kolejny rok. W związku z tym bardzo proszę społeczeństwo, żeby zniosło ten, te dolegliwości, bo one są jednak dolegliwe.
Skoro mówimy o porażkach, to w tym kontekście zapytam o konflikt na linii urząd z K O M w sprawie Tczewskiego Mostu. Czy nie traktuje Pan tego konfliktu jako jedną z porażek mijających czterech lat?
Ja bym nie nazwał tego konfliktem, tak? Po prostu jest inny punkt widzenia dawnego Tczewa, inny punkt widzenia nasz. My, podejmując decyzję o wyborze wariantu, nie kierowaliśmy się widzimisię, tak? My się na tym nie znamy. Zasięgnęliśmy opinii przede wszystkim konserwatora zabytków, profesorów z Politechniki, znawców przedmiotu i oni przekonali nas do tego, by dokonać wariantu takiego, który zachowa historyczny wygląd, ale i równocześnie na, na dzień dzisiejszy dopasuje się do dzisiejszych czasów.
Natomiast dawny Tczew upiera się przy wariancie tylko i wyłącznie historycznym, czego nie uważam ja przynajmniej także za zasadne. Proszę zobaczyć Gniewski Zamek, który ma więcej jak ten most lat, bo przeszło czterysta. I proszę dziś ten zamek odwiedzić, tam są nowoczesne rozwiązania, rozstrzygnięcia, one w ogóle nie straciły charakteru historycznego, te pozostałe. A zatem wydaje mi się, że ten kon- do konfliktu może dojść, jeżeli to uparcie będzie trwało na wieki wręcz, tak? Bo nie ma kompromisu. U nas decyzja została podjęta i jest realizowana i będzie realizowana, natomiast druga strona będzie ciągle niezadowolona. I tu obawiam się, żeby ten konflikt, jak pani redaktor nazwała, nie przeniósł się niestety na szczebel centralny, który nam pieniądze daje. Że w pewnym momencie powie, albo się dogadacie, albo koniec z pieniędzmi, tak? W związku z tym ja apeluję jeszcze raz do dawnego Tczewa. Nie było z naszej strony żadnej złej woli, nie było przeciwstawienia się opinii dawnego Tczewa. Podjęliśmy decyzję w oparciu o fachowców, bo my się na tym nie znamy. Dziękuję bardzo. Na ten temat wolałbym więcej nic nie mówić, bo boję się, że dawny Tczew się na mnie obrazi.
Mówiliśmy już o porażkach, przejdźmy zatem do przyjemniejszych rzeczy. Jakie są największe sukcesy ostatniej kadencji tu w tczewskim starostwie?
Nie lubię o tym mówić, bo każdy, kto chciał, to obserwował tą działalność czteroletnią. Co roku robiło się rzeczy, które wymagały rozwiązania. I chociażby przykład ilości zrobionych, wykonanych remontów czy inwestycji na terenie powiatu tczewskiego, a jest tego sześćset dwadzieścia cztery pozycji, świadczy, że nie siedzieliśmy na laurach, pracowaliśmy, zdobywaliśmy pieniądze dodatkowe z Unii Europejskiej. I to, co było możliwe, to się zrealizowało. Były zadania bardzo poważne. Wiadukt, C A O N przy ośrodku szkolno-wychowawczym, hala sportowa, Orliki, więc wiele zadań, które, które można dotknąć, zobaczyć, to zostało zrealizowane w tej kadencji. Oczywiście wiele drobnych rzeczy, do których ja bardzo dużą wagę przywiązywałem, o czym ludzie może nie wiedzą. Taki przykład yy, pnie po ściętych drzewach, których w powiecie na drogach powiatowych było trzy tysiące. Proszę sobie wyobrazić, trzy tysiące. Każde z tych pni to jest takie samo zagrożenie bezpieczeństwa jak drzewo.
I te, przez te cztery lata trzy tysiące usuniętych zostało sfrezowanych pni. To jest poprawa bezpieczeństwa publicznego. To były duże koszty i to może niewidoczne tak bardzo, nieodczuwalne, ale to właśnie było tym motywem zapewnienia bezpieczeństwa y, społecznego, jeżdżąc drogami, tak? Więc to są takie drobne rzeczy. A zatem proszę nie traktować w ogóle tej kadencji jako wielkie sukcesy. Po prostu normalnie służyliśmy społeczności powiatu tczewskiego.
Panie starosto, zapytam zatem o to, jakie wydarzenie najbardziej rozśmieszyło Pana tutaj w Tczewie, w tczewskim starostwie?
No, sytuacji takich kilka było pewnie w trakcie, taki z ostatniego dnia, z ostatnich dni, że tak powiem. To mnie śmieszy wręcz, że nasza społeczność jeszcze ciągle, mimo że dwadzieścia pięć lat mamy wolności i samorządności, nie rozumie tych mechanizmów. I niekiedy wywiera się na mnie presję wpływu na prezydenta, na burmistrzów, na wójta, a my jesteśmy równoległymi partnerami, nie ma podległości, nadrzędności. I ostatnio pani jedna przychodzi i mówi, ja tu przyjdę z łóżkiem, jeżeli pan nie wpłynie na jednego z burmistrzów. Mówię, łóżko to zostawcie sobie w domu, tak? A proszę pójść do burmistrza porozmawiać, bo ja nie mam wpływu żadnego.
Praca w tczewskim starostwie to pewnie mnóstwo zadań i obowiązków, ale też okazja do poznania wielu ciekawych ludzi. Proszę zatem powiedzieć, jakich V I P-ów udało się Panu poznać przez ostatnie cztery lata.
Praca bardzo ciężka, pani redaktor powiedziała, dlatego że ona wymaga ciągle bycia w dyspozycji. Ale przy okazji poznaje się bardzo wielu ciekawych ludzi. No przede wszystkim wielkim szacunkiem darzyłem i darzę naszego prezydenta, u którego w pałacu byłem czterokrotnie. Prezydent na terenie powiatu w tej kadencji był dwukrotnie. A zatem to są takie zaszczytne spotkania. Oprócz tego był marszałek Borusewicz, minister Kamysz, dawniejszy premier Miller. Tych spotkań było, było bardzo wiele, sporo różnych wiceministrów, między innymi wiceminister Neumann z naszego terenu. I, i przy okazji, przy, przy, przy wizycie prezydenta towarzyszy wielu ministrów z kancelarii prezydenta.
A co z kontaktami międzynarodowymi?
No, międzynarodowe mamy trzy porozumienia o współpracy, między innymi z Ukrainą, z Owidiopolem, z Litwą, z Prinaj i z Czechami, z Chlabi. Tego typu kontakty są niezwykle cenne, dlatego że rozwiązania w ich krajach, czy dla nich u nas, są wykorzystywane. Ja bardzo wiele rzeczy zasięgnąłem u nich informacji, jak to wygląda. I u siebie wprowadzam. A oni ich szokują niekiedy nasze rozwiązania w tej naszej obecnej demokracji. Szczególnie Ukraińcy.
Byli u nas akurat przed tymi wydarzeniami, które się tam wydarzyły i myśmy wtedy jeszcze tak do nich mówili, odżyjecie, jak będziecie w Unii. Niestety nie doczekali tego, bo oni byli za, zadziwieni, jak u nas wyglądają drogi, jak u nas rozwiązania są domów pomocy społecznej.
In plus, rozumiem.
In plus oczywiście, tak. I oni jechali z takim przekonaniem, no u nas być może będzie też tak.
I na koniec zapytam, co w przededniu wyborów, co w przededniu oddania władzy powie Pan swojemu następcy, którego poznamy już po szesnastego listopada.
Bezwzględna ciągłość władzy. Nie powinno być, była jedna, przychodzi druga i albo neguje wszystko, co było, albo nie umie uszanować tego, co było. Ja rozumiem, że każdy ma prawo mieć inną wizję danego problemu. Ja przychodząc, obejmując stanowisko, powiedziałem w jednym zdaniu. Nie interesuje mnie, co zostało zrobione. Ważne jest, że zostało zrobione. Jeżeli zostało zrobione, to źle. I jest do poprawienia, to popraw, tak? Poprawiam. Nigdy nie, nie zrobiłem odwołania się do poprzednika, że zrobił źle. Miał takie prawo, to był jego wybór. A zatem będę apelował do mojego następcy, żeby przede wszystkim kontynuować to, co było dobre, to, co wprowadzono, to, co buduje autorytet urzędowy, autorytet staroście, tak? Żeby nie poprzestać, żeby przestrzegał pewnej jednej zasady. Rządź i bywaj. To jest bardzo ważne, być wśród społeczności. Tam się najwięcej dowie, tam dotknie problemu i tam może załatwić.
Dziękuję zatem serdecznie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejny program z cyklu Gość Telewizji Tczew.
No, ulubione powiedzonka starosty, no jest ich kilka. No, na przykład y, to nie jest piekarnia, albo co zaglądasz jak pies do budy. To są takie najbardziej charakterystyczne, jeżeli chodzi o naszego starostę.